Bardzo proszę przedsta- o przedstawienie się.
Michał Tyrpa, prezes Fundacji Paradis Judeorum, inicjator akcji społecznej Przypomnijmy o Rotmistrzu Let's Reminisce About Witold Pilecki.
Panie Michale, w takim razie skąd ta akcja i dlaczego taki apel?
W styczniu dwa tysiące ósmego roku, czyli trzy i pół roku temu, zainicjowaliśmy akcję społeczną Przypomnijmy o Rotmistrzu. Jednym z jej zasadniczych celów jest ustanowienie rocznicy zamordowania Witolda Pileckiego dwudziestego piątego maja Europejskim Dniem Bohaterów Walki z Totalitaryzmem. Dziś w siedemdziesiątą pierwszą rocznicę pierwszego transportu do K L Auschwitz, która jest w Polsce obchodzona jako Narodowy Dzień Pamięci Ofiar nazistowskich obozów koncentracyjnych, więźniowie Auschwitz, działacze społeczni i wolontariusze zaapelowali do premiera Donalda Tuska o uznanie projektu ustanowienia dwudziestego piątego maja Europejskim Dniem Bohaterów Walki z Totalitaryzmem za jeden z priorytetów polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. pierwszego lipca Polska obejmuje przewodnictwo w Unii Europejskiej i to stwarza dla nas wielką szansę na to, aby ten projekt, znany również i już ceniony przez polityków i wysokich przedstawicieli instytucji unijnych, stał się jednym z takich, jedną z takich wizytówek, jednych z, jedną z najważniejszych kwestii do załatwienia podczas tego półrocza, które nas czeka od pierwszego lipca.
Panie Michale, mamy czternastego czerwca Narodowy Dzień Pamięci, mamy inne święto ostatnio, święto wyk- Żołnierzy Wyklętych. Po co nam kolejny taki dzień?
Chodzi o to, aby upamiętnić heroiczny wymiar człowieczeństwa, którego symbolem jest Witold Pilecki, ochotnik do Auschwitz, w skali Unii Europejskiej. To jest projekt, który od początku ma charakter europejski i warto dodać, że już pierwsze odpowiedzi ze strony wysokich urzędników unijnych, pozytywne odpowiedzi do, w tej kwestii otrzymaliśmy w marcu i kwietniu dwa tysiące ósmego roku. Tak się składa, że do premiera Rzeczypospolitej również wielokrotnie były kierowane w tej sprawie prośby, monity. Nigdy niestety pan premier nie znalazł czasu, żeby odpowiedzieć, jaki jest jego stosunek do projektu ustanowienia Europejskiego Dnia Bohaterów Walki z Totalitaryzmem. A więc doceniając te święta, które obchodzimy w Polsce, które zostały ustanowione formalnie na terenie Rzeczypospolitej, chcemy, aby jednak Witold Pilecki stał się bohaterem w skali całej Unii Europejskiej.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Oczywiście.